Witam, z tej strony iChit, a to jest od autora. Jeśli czytasz teraz ten tekst, oznacza to, że jakimś cudem uznało, udało ci się przebrnąć przez dwieście czterdzieści dziewięć stron porozdzielanych w trzydziestu czterech rozdziałach oraz prologu i epilogu. Ale po prostu masz w głębokim poważaniu wszelkie zasady i postanowiłeś zacząć czytanie od końca. O ile w drugim przypadku niezbyt mogę ci pomóc, o tyle w pierwszym mam zamiar uraczyć cię krótkim addendum. Kroniki Equestrii miały być początkowo niezbyt poważnym dziełem, którego jedynym celem było dać upust mojej kreatywności. Równie dobrze mógłbym napisać jakieś zwykłe fantasy. Autor Eragorna zaczął nad nim pracować, gdy miał jeszcze piętnaście lat, więc... które pewnie przyprawiłoby czytelników o niekontrolowane spazmy. Ale z jakiegoś powodu postanowiłem zamknąć się w realiach M L P. Czemu akurat kucyki? Bo ja wiem. Zdaje się, że były one swego rodzaju katalizatorem, który dał mocnego kopa mojemu leniwemu umysłowi. Ktoś z was miał podobnie? Czas mijał, kroniki się rozwijały, a w mej głowie przybywało pomysłów, których nie byłem w stanie upchać w tym, co już udało mi się zadziałać. W końcu pomyślałem, kiedyś musi być ten pierwszy raz. Czemu się ograniczać? Jak szaleć, to z przytupem, ho! Różnorodność motywów w fandomie starych koni oglądających bajki o kolorowych kucykach była niczym wielka skarbnica, z której czerpałem garściami inspiracje. Motywy takie jak Celestia Tyranka, Trollestia, Pinkamina, Equestrian Empire, Fallout Equestria, New Lunar Republic, Nightmare Moon, Berry Punch... Ale o co chodzi? Zawsze wydawały mi się fascynujące, co ma odzwierciedlenie lub będzie miało w mojej twórczości. Kroniki Equestrii są bezwstydnym czerpaniem z tychże motywów, a także innych, mających swe korzenie już w zwykłym fantasy, a nawet science fiction. Kroniki Duny, See What I Did There? Czemu są? Ano, gdyż zamierzam pisać kontynuację, chociaż wizja otwartego zakończenia wydaje się mi dość kusząca. Za dużo ciekawych wątków uległoby zmarnowaniu, gdybym nie zdobył się na dalsze pisanie. Chciałem, by kroniki były syntezą cukierkowego świata M L P z czysto brutalnym światem fantasy, ale wciąż oderwanym od prawdziwego życia, jak twierdzą niektórzy. Mają za zadanie ukazać przemianę z realiów bajki dla dziewczynek do świata pełnego zarówno piękności, jak i potworności. Czy mi się to udało? Mówiąc szczerze, nie mam bladego pojęcia i właśnie dlatego jesteś mi potrzebny. Ty, drogi czytelniku.
Ty i twoja subiektywna ocena wcale nie sugeruje, abyś napisał choć dwa słowa pod postem Ja nalegam. No ale starczy już tego samozachwytu, w który to, jak słusznie zauważył mistrz Tolkien, lubią popadać autorzy, rozpisując się na temat swojego och ach dzieła. Mam nadzieję, iż pisząc kontynuację, uniknę popełniania błędów, które towarzyszyły mi niemal wszędzie w Nadejściu Ognia. Uda mi się lepiej oddać charakter postaci, ciekawie poprowadzę wcześniejsze wątki, a wam zapewnię odrobinę rozrywki, czy czego tam się po moich literkach spodziewacie. Pozwolę sobie także na mały spoiler. Prawie wszystkie pytania zadane w epilogu będą miały swoje odpowiedzi bądź rozwinięcia w kontynuacji. No chyba, że mnie porwą kosmici z planety Beta-Karoten. Aczkolwiek za bardzo bym na to nie liczył. No, prawie koniec. Chciałbym podzielić się dwoma utworami, nie tylko dlatego, że są fajne. Moja polonistka zabiłaby mnie za użycie takiego słowa, lol. Ale także ponieważ wyrwały na, wywarły na mnie pewien wpływ podczas pisania i zapewniły niemal zastrzyk weny. Luna Team? Całkiem prawdopodobne. Zbieżność tu z nazwą jednego z rozdziałów nieprzypadkowa. P S. Jeśli ktoś poszukuje wspaniałej klimatycznej muzyki, polecam przesłuchać też inne utwory Blackmoor Night. Epickość drugiego utworu jest z kolei tak epicka, iż nie mógłbym znaleźć słów wystarczająco epickich, aby ją dostatecznie epicko opisać. Dziękuję wszystkim użytkownikom bloga, którzy zdołali poświęcić odrobinę czasu na moje kroniki, którzy napisali krótki komentarz, pomogli mi wyłapać błędy. Ach, ta Celestii przez jedno i oraz Nightmare Mu wytknęli babole fabularne i ogółem sprawili, iż czułem, że moja praca oprócz własnego samodoskonalenia może też dać coś innym. Specjalne podziękowania dla Kesega, którego na jego nieszczęście udało mi się zwerbować do sprawdzania mego fanfika, oraz dla Merjumpa, ojca bloga, który współpracował ze mną już od samego początku. Bruchów. Keep calm and follow the storm. Nietzsche.